Wiadomości balkonowe. czterdzieści stopni w cieniu zanotowały dzisiaj termometry w Comunidad Valenciana. To wiadomość ani zła, ani dobra, bo ja już się przyzwyczaiłem. W Polsce wiem, że trzydzieści kilka jest odpowiednikiem tych czterdziestu. Z mniej ciekawych wiadomości to właśnie ogłoszono dwie godziny temu. trzydzieści dwa miasta powyżej pięciu tysięcy ludzi niestety dostają godzinę policyjną. Obowiązuje od pierwszej w nocy do szóstej rano. Ma to powstrzymać te masowe imprezy nielegalne, które niestety odbywają się i nie nadąży-, nie nadążają tego przechwytywać. Nie będę tu już używał cyfr, ile tych kontaktów, co, jak zarażonych. Wiem tylko, że w samym, y, regionie Barcelony w ciągu dwudziestu czterech godzin przybyło pięć tysięcy sześćset przypadków, a mamy regionów tutaj kilkanaście. Pomnóżcie sobie, reszta będzie wiadoma. Na razie nie zmienia się nic, jeśli chodzi o przyjazdy, wyjazdy, kto, kto zaszczepiony przylatuje, inni, czy inni z Polski nie wymagają na razie przy przylocie testów. To będzie na bieżąco monito-, monitorowane. Ja sam będę informował Was bardzo, bardzo często teraz, z tytułu, że sam chcę się udać do Polski. I to może być bardzo, bardzo tutaj jeszcze zmienne. Zobaczymy. Na razie kto może, to nad morze. I opalać się, kąpać. Jako ciekawostkę dodam, że wczoraj po roku sam wlazłem do morza i nawet poleżałem trochę na piasku. Tak wygląda sytuacja w Hiszpanii. O każdych zmianach będę informował.